Siema wszystkim. Dzisiaj nagrałam kolejnego vloga, ponieważ jeden kolega dał mi bardzo dobry pomysł, żebym pokazała wam, co jem. Mianowicie, dzisiaj będę robiła skrzydełka. Nie wiem, czy da radę to nakręcić. Więc tak, biorę te skrzydełka. Jest ich, nie wiem, tutaj chyba pół kilo. Biorę je, wpierdalam je do zlewu i umyję je, a potem wam pokażę, jak się je przyrządza, bo może ktoś nie wie, może chcecie wiedzieć. No to tak, to na chwilkę pauza, bo z mokrymi łapami nie da się niestety <laughs> kamerować, więc ze dwóch. Okej, dobra, a więc tak. Mam już umyte skrzydełka i teraz wam pokażę, jak je będę foliowała. Takie gówno. Nie wiem, czy to znacie. Ale upierdalam kawałek folii i będę wpierdalała to gówno wszystko do tej folii, nie? Nie wiem, czy będziecie mnie słyszeć, ale mam nadzieję, że tak. Więc mam skrzydełka w folii. Teraz za takimi zaczepami muszę zakleić. Nie umiem tego inaczej robić, kurwa, bo to się ciężko strasznie zaczepia, wiecie? To gówno jest chujowe ostro. Dobra. I jeszcze muszę dać tutaj przyprawy. I no, czekajcie. Trzeba dać trochę oleju, ponieważ się będą spalały, nie? Daję odrobinę oleju. To jest chyba papryka czerwona. Czekajcie. Jest papryka słodka. Więc tego gówna też tu wsypuję. <coughs> Trochę soli. Dla smaku oczywiście. Kurwa no. Dobra, trochę soli. I teraz to wymieszam.
Oczywiście to nie jest tak, że robię to specjalnie, bo niestety Amelia, znaczy moja siostra i moja mama też to będzie jadły, więc nie może być za bardzo dietetyczne. Jeszcze miałam tu kiedyś. Mam taką przyprawę jeszcze. Skrzydełka ogniste, więc tego też trochę tu wpierdolę. Nie wiem, chyba tyle styka. Dobra. Jest już wymieszane wszystko. Trzeba zapiąć z powrotem. Dobra. I teraz biorę to, moje jedzonko, i wpierdalam do piekarnika. O kurwa, zamknięte wszystko. Wpierdalam to do piekarnika na mniej więcej pół godziny na dwieście stopni albo sto osiemdziesiąt. sto osiemdziesiąt. I zobaczymy później, jak to wygląda. Więc znowu ze dwóch. Dobra, jestem z powrotem. Zostało jeszcze pięć minut, ale już strasznie czuć, że się chyba upiekły, więc... O! Więc tak. Mm, poczekajcie. Wyjmę skrzydełka, które się pieczą. Otworzę je, bo są gorące, więc muszę użyć tych oto, o tamtych jebanych łapek w kratkę, też w kratkę, panterkę. I wyjmę je na talerz i powiem wam, czy to w ogóle mi wyszło. Więc no. Dobra, wyjęłam trzy, bo trzy zechlam. I wygląda to w ten sposób, jak widzicie. Nie wydaje się być bardzo tłuste. I tak tą całą skórę, oto dziadostwo, to to oddam psu, bo ja tego nie mogę jeść. Nienawidzę jeść kurwa skóry ze skrzydełek, bo to jest obleśne. Piesek leży tu. Szek. No. Zaraz będzie chapał ze mną, nie? Więc e, w takim razie żegnam się z wami. I jak wam się podoba taki, e, taki, taki odcinek, że gotuję coś albo coś tam pierdolę o jedzeniu, no to dawajcie lajki i do usłyszenia i pa.